Witam Cię ponownie na moim kanale, tutaj Alex. Dobrze. Alex jest w pracy, Monia też. I zakończyliśmy na tym, że chciałam ogarnąć dziadka, żeby on zakończył żywot w bardziej spektakularny sposób. Zresztą nie wiem, czy on będzie spektakularny, bo chciałam po prostu spróbować. Może jak ty tutaj usiądziesz, to on nie zaśnie od razu. O kurczę blade. Ty idziesz do pracy? Ej, zobaczcie! Tamta sprzątaczka umarła, to przyszedł Cyryl Ciastko. Kurczę, Cyrylku. Ciebie to bym nie chciała się pozbywać. Ale to dobrze, bo nie będę musiała tego wszystkiego sprzątać, tylko będę mogła się zająć sobą. No tak, zdobył punkt kondycji. Dziadek tu sobie pewnie przyśnie w tej wannie. Nie, nawet nie. Wszystko czysto posprzątane. Tutaj też byłeś. Dobrze, no to jak Cyrylku posprzątałeś, możesz iść do domu. Ja idę spać i czekamy na resztę. Reżyserka teledysków muzycznych lokalnego miasteczka filmowego poprosiła, by Sergiusz zmontował kilka scen na taśmie osiem milimetrów. O, mm, mm, tragiczny klaun. Sergiuszu, jesteś moją żyłą złota. Zobaczcie tylko. Sergiusz znajduje scenę, w której Staśko opuszcza kilka maczug do żonglowania oraz drugą, w której klaun wpatruje się apatycznie w swój własny autoportret. Znajduje także rzadki montaż śmiejących się dzieci, ostro zestawionych z cicho płaczącym Staśkiem. Sergiusz szybko skleja ze sobą trzy sceny i sprawia, by subtelna siła charakteru Staśka stała się siłą napędową trzydziestosiedmiosekundowego musicalu. Sergiusz oddaje zdjęcie, a pani reżyser jest w niebo wzięta. Umieszcza jego nazwisko na liście twórców teledysku, a Sergiusz zarabia siedem tysięcy simoleonów oraz trzy punkty kreatywności. Ło! Coś wspaniałego. Znaczy oczywiście to jest moja zasługa, ponieważ to ja dobrze kliknęłam. Dobrze. Dziewczynki już wróciły. Ty chciałabyś mieć zabawy trochę. Czy zbieranie pieniędzy dla ciebie będzie zabawą? O, znowu się ludzie strzępią, że Leon się do nich nie odzywa. No ale... Co to? Aurelia Pacynka. Fajna jest. Oho, hej, chwila. My nie chcemy zabijać dziadka. Jeszcze nie teraz. <laughs> Nie mogę w to uwierzyć. Leon po tym, co mu zrobiłam, jak go trzymałam w tym basenie, on chce jeszcze w nim popływać. Oj, popływasz jeszcze tam, kochanie. Powitamy panią Pacynkę.
Bris. Uda Vladadi.
Kompletnie zapomniałam o tym moim chłopaku, o Tristanie. Ale on sam do mnie nie dzwoni, ani nie przychodzi. Przecież dalej mieszkamy w tej samej miejscowości. Chciałabym się iść wykąpać, ale nie mam... Łazienka jest zajęta. Mm, nie podoba mi się to. Paszą won mi stąd.
Ja muszę się wycąpać, nie ty. Burczy w brzuchu? Wyżarłeś wszystko, to tak jest. Teraz mam pieniądze, to nie muszę wcale jedzenia zamawiać. Mogę kupić lodówkę. A, kupię taką samą, tylko troszeczkę bardziej matową. E, spoiler, uwaga, stać mnie. Teraz możesz jeszcze raz, podaj tym razem obiad makaron z serem. Wciąż mam tylko dwa łóżka, a cztery simy, naprawdę. To jest dla mnie za wiele. Co ona robi? Jakby nie mogła tego zjeść.
Mekona masaidoya. Alanda kawaya.
O, wiem, wiem, co ty będziesz, Alexi, robić. Będziesz oglądała przestworza. On mi przeszkadza i ja nie chcę, żeby on tu już był. No to jak chcesz, to idź sobie pobiegać po wsi. Udało ci się odkryć nieznaną gwiazdę. Dostajesz pięć simlemonów. Fiu, fiu, mam już czterdzieści cztery. czterdzieści cztery tysiące punktów i uwaga, emerytem będę za dwanaście dni. Moja Alexi, wypijesz to do dna. Tylko zdobędziesz jeszcze jeden punkcik. A ty też masz jutro wolne? No oczywiście, że tak, bo przecież... I wypijesz to. To się tam szczępisz. Łóżka wszystkie są zajęte, jakbyś chciał wiedzieć. Co najwyżej możesz sobie zjeść. O. Słuchajcie, ja wezmę i go serio zatłukę bez żadnych finezji.
Uh, okay, Malita.
O! No trudno, nie ma łóżka, no to nie będzie spania. Mm. No jemu widać to nie, nikomu to nie przeszkadza. No w zasadzie ten śpi, więc on tu jest nieobecny, jakby go nie było. O!
Yeah?
Co ty mu robisz? Karci mnie. Aha, bo tutaj w The Sims dwa jest coś takiego, że stare dziady, one mogą karcić młodych ludzi.
Shabai, mero mero mo. Ecco balima ya. Kiro. Keshamala. Oh, a little walk. Argy! Hayabwa!
Mmm, Guina
Huh?
Oh, oh.
A, że jest szósta rana, to będziesz oglądał obłoki. A chciałam, żebyś patrzył w gwiazdy i może, żeby coś cię przygniotło, jakaś satelita. Nie, nie będziesz sprzątać, bo to jest bez sensu. Ale wy już nie macie za bardzo co tutaj robić. Ty dalej będziesz... Aha, spójrz przez to. Nie można oglądać gwiazd. No tak.
Hmm, Zanta friend.
Ale może logika będzie ci się ładować.
Oh, oh, Shivatiruk.
<laughs>
Oh, Gavatab.
Świrów podglądasz? Co żeś tu przyleciał? Co ty ode mnie chcesz?
Mimega olibikide.
E, aha, on na mnie nakrzyczał, bo go podglądałam. Mam ochotę zrobić tutaj rewolucję w tym domu. Po pierwsze, zrobić przemeblówkę. Po drugie, zrobić porządek z tymi simami, bo mnie już denerwują. Dziadek do piachu. Sergiusz chyba też do piachu. Mam już piętnaście tysięcy simolonów, więc one na pewno już mi starczą, żeby coś fajnego tu zrobić. Podoba mi się, że parkują tutaj na środku jezdni. Maluj własny obrazek. Aha, to są jakieś screeny, co ja zrobiłam, czy co to jest? I, i te randomly jakieś zdjęcia, skąd one są w ogóle? Ja chcę tego kota. No i nie pościerał nic. Aha, bo on nie wie, że to trzeba odetkać kibel? Na, na sam pierw? Zobaczymy, czy Cyryl będzie dalej walczył z toaletą. Gdzie wynieść śmieci? Wow, on to też ogarnia, ale super! Widzieliście kiedyś taką super firmę sprzątającą, co nawet w ogrodzie ci porobi? Wpadłam na jeszcze lepszy plan. Narobić tyle tych dołków, że Cyryl będzie cały dzień to zakopywał i się zamęczy na śmierć. Zrobimy to dzisiaj, teraz. Szybko, dziewczynki, kopcie, kopcie. Dobra, nieważne. Kopcie da... O, jest! Dzieje się, dzieje się. Tak, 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 kopcie, kopcie. Was jest dwie, to będzie lepiej.
Ma della to.
No to jak zwykle. Marudzisz i marudzisz. <laughs> Jest już siedemnasta i on dalej tu jest. To. Aha, ty. To ty, to ty zastąpisz Alex. Jest już dość późno, muszę już iść.
Don.
Jakim, czemu ty mnie zostawiasz z tym syfem?
No i co ja teraz z tym zrobię? O rany, mój plan nie wypalił. I zostałam teraz takim podwórkiem. I Monia znalazła skrzynię. To świetnie się składa, bo akurat skrzynię moniową możemy, myślę, że sprzedać. Będzie na remont. Lampa? Klubu nocnego? Chyba on jest kleptomanem i kradnie. Mam palmę. Aha, i stąd on miał tego krasnala, bo on komuś go ukradł. Mhm, wszystko jasne. No to jutro sprzątaczek będzie to ogarniał. Zaraz Moniczka mi tu wykorkuje. Ale ona znalazła skrzynię, także jest uniewinniona.
Esther.
<gasps> Się bujasz we mnie? Denerwuje mnie ta jedna łazienka, jest problematyczna. Nie mogę spać przez to, że Sergiusz mi zajął miejsce. No to pooglądamy gwiazdy. Czy chcę, czy nie, muszę kupić jeszcze jedno łóżko. Telefon mnie obudził. Odbierz. Czego chcesz? Nie, bo to jakiś skam znowu. Nie wiem, co ty byś mógł robić. Niby teoretycznie jest zima, ale ja bym chciała, żeby już spadł śnieg. Och, ten dom jest obrzydliwy. Dobra, odetkaj klopa. Odetkałeś go, czy narzekasz, że jest brzydko? A ty się weź za posprzątanie w kuchni. Aha, jeszcze się zepsuła ta zmywara. No to ją naprawisz. Akurat ci prąd popieści, bo to jest bardzo często. Ja mam świetny pomysł. Jak on ma jakieś punkty umiejętności, kupić tą simową pompę i wyssać z niego punkty umiejętności. Czy to jest warte tego? Co ty tam potrafisz? Niewiele, ale zawsze to coś, nie? Mam świetny pomysł. Jeśli ci nie pasuje, to zawsze możesz to wszystko pozmywać. Jak będzie teraz śnieg, to on nie będzie w stanie tego zakopać. To może ty powypełniaj to. Dziad. Zacznij, nie? Nie, no to jest bez sensu. I teraz tego nie mogę zrobić, bo on ma tak niski wystrój, że nie jest w stanie tego zrobić teraz. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze.
On się tym zajmie. On tu będzie, Cyryl będzie miał moc, żeby naprawić moje podwórko. Jak idzie panu sprzątającemu? No, sprawnie mu to idzie. On to wszystko ogarnie. Pomóc ci? Może mi się uda. Bo ty sobie stąd pójdziesz i będzie dopiero kapa. O, przyjechał. To doskonale. Naumiemy się wszystkiego w minutę. Pobierz umiejętności od Sergiusz. Ty już zawijasz ogóra do domu? To za frajer. Co my tam mamy? Nie wiadomo co. Ale coś mamy. Wkurza mnie to szumiące to. Więc wypełnij. O, cisza.
Go!
Nic mnie to nie obchodzi.
Ah, Platin.
No. O cholera. Nie! Kurczę bele! Nie! Moje życie to porażka. Zapłaciłam siedemnaście tysięcy punktów za to, żebym ja straciła. I że się odlać mnie nie drażnij. Straciłaś punkt gotowania, tak? No to teraz musisz się ręcznie uczyć. A wy co, wygrzdzeni jesteście porządnie?
Pero pero.
Bena, bena, nene, nene. Wiesz co, dziadu? Właź do basenu, nie obchodzi mnie to już. Nie chcę cię widzieć. Wykorzystałam cię już. Dobra, udało się. Zdobyłam, ale dalej jesteś. Nie pójść do pracy, zostać w domu. O tyle serze. Kurczę, ktoś tu wlazł. Kto to jest? Ryszard Koszula? Jak ty tu wlazłeś? Ja nie chciałam, żebyś ty tu wchodził i dlaczego to zrobiłeś? Nie no, Ryśka stąd trzeba, trzeba go stąd uratować. O. Nie zauważyłam go nawet, że on tu wlazł. Muszę też schować tą trampolinę, żeby mi tutaj simy nie wchodziły. Nie, no ty znowu chcesz tu? Chyba cię coś.
Rude.
Kim on w ogóle jest? Nie mogę z nim wykonać żadnego działania. Co to za tajemniczy w ogóle gość? Nie mogę nic z nim zrobić.
Kim on jest?
Tifla.
Jakiś tajemniczy Rysiu tu przyszedł, tak sobie, o, popluskać się w moim basenie. Dobra, chowam te biznesy. No i poszedł. Dziwne. Może on przyszedł z Sergiuszem z pracy i przez przypadek tu wpadł. Smutno mi, że przehulałam tyle punktów. I jeszcze dzisiaj moje simki idą do roboty. To musisz się ogarnąć już, Alexi. Nie wiem, czy ona się wyrobi. Jest już czwarta. To se pośpi może chwileczkę, chociaż. Dalej chcesz zostać w domu? Nie, no musisz iść, musisz dostać awans. Ale jesteś w zasadzie nieszczęśliwa. To chyba go nie dostaniesz. Dobra, wstawajcie, idźcie obie. Zaczynamy rewolucję. Rewolucja będzie polegać na tym, że tutaj zrobię kuchnię. No i wracam do Was z już gotowym domkiem. Zrobiłam to bez nagrywania, ze względu na to, że zajęłoby mi to strasznie dużo czasu, bo każdy wie chyba, ile ja wybieram meble. Zrobiłam sufit, ten taki za darmo. Tu, gdzie była kuchnia, dałam tylko drzewka i maszynę do ćwiczeń. Łazienka jest bez zmian. Za to sypialnia prezentuje się tak. Dodałam tutaj regał, komodę, no i zmieniłam ściany. W małym saloniku zostawiłam łóżka, sztalugę, którą pewnie będę musiała i tak przestawić, bo się tam nie dostaną simy. I takie dziędziboe różne duperele. No i kuchnia. Jak dobrze pamiętacie, to żadne blaty mi się nie podobały, więc postanowiłam wziąć podstawowe meble i wszystko tutaj doprawić takimi akcentami małymi. Czyli tutaj jakaś różowa świeczuszka, kurki od kranów. Zrobiłam tutaj szafeczkę takim subtelnym światłem, żeby to fajnie w nocy wyglądało. Duże okno, bo mi takie pasowało tutaj. No i tą tapetę. Obraz, jakieś ledy. Powiem wam, że bardzo długo nad tym siedziałam, bo cały czas mi się coś nie podobało. No ale taką stworzyłam kompozycję i myślę, że jest całkiem znośna. Chociaż jak tak się przyjrzeć każdemu elementowi, to nic tu do siebie nie pasuje. Myślę, że całościowo fajnie wszystko współgra. Tu mamy widok na basen. Bardzo ładny. No i tutaj nic się nie zmieniło, oprócz tego, że dodałam tutaj trochę trawy, jakiegoś żwiru, drzewek przed domem, krzewów. Zostało mi około sześćset simoleonów, a tak naprawdę nie jest to finalna wersja tego domu. Jak tak teraz widzę, w zasadzie jakbym przebudowała tą łazienkę, by kuchnia mogła być tu. Ale wtedy musiałabym też dać jakieś drzwi, a one mi tutaj po prostu pasują. No nieważne, po prostu jest jak jest. On tutaj wygląda jak ta rzeźba z Wyspy Wielkanocnej. No nie gadaj, że masz mało higieny. O, uciszyłam go. Dałam mu pływanie na plecach.
Bardzo dobry sposób, polecam. Aż takiej nienawidzisz? Ale co jest bardzo interesujące, że Leon nie przyłapał Moniki na zdradzie z Alex, tylko odwrotnie, Alex ich przyłapała, więc dlaczego on jest na nią zły? Aha, ja już wiem, dlaczego on jest na nią zły, bo on się w takim razie dowiedział, że Monia z Alex ze sobą kręciły. Wszystko jasne. Przyszedł pan Ciastko. Pełen profesjonalizm. On przynajmniej mi nie kradnie pieniędzy z drzewków. Bardzo to w nim lubię. O, znowu. Monika i jej kolega pokazują w pracy swoje kolekcje insektów. Boże, Monia, jako ty to pracujesz, bo ja już nie wiem. Powiedz koledze. Kolega jest wdzięczny za poprawkę. O. Między simami tworzy się natychmiastowa więź i Monia go przynosi do domu. Mm. Kto zwariował? Ty? Ło!
Meno, meno, meno.
Przyszedł do mnie
Dewa, dewa.
królik, ale nie mogę z nim nic zrobić, tylko wypędzić. I stoi on na wodzie. Dobra, dobra. Za dużo będziecie mieli dobrego w tym odcinku. Dom wyremontowałam, próbowałam panu sprzątającemu narobić lipy, dziadka znowu więziłam w basenie. Dużo się działo, więc ja myślę, że resztę akcji przeniesiemy do kolejnej części. Zapraszam do obejrzenia moich poprzednich filmików. Proszę o subskrypcję i komentarz o treści. Hmm. Hmm, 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 hmm. O treści ciastko. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!